Cześć siemanko, z tej strony Diwad i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś pokażę Wam, jak wgrać na Wasz serwer takie oto hologramy. Także jeżeli jesteś nowy lub chcesz dowiedzieć się więcej pluginów, które możesz wgrać na swój serwer, to zostaw subskrypcję na moim kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienie, kiedy będzie nowy film z różnymi pluginami. Ok, a więc standardowo przechodzimy do menedżeru plików, następnie wchodzimy sobie w zakładkę Plugins i teraz schodzimy sobie do opisu, tam macie link do pluginu Holograms, jak widzicie na Spigota, więc na pewno działa na 1.15.2, także wgrywamy go sobie tutaj. Gdy ten plugin Wam się wgra, włączacie serwer albo piszecie komendę reload, także resztę pokażę Wam już w Minecrafcie. Ok, więc ja już sobie wbiłem na serwer, także na początku sprawdźmy, czy w ogóle nasz plugin działa, także wpisujemy ukośnik plugins i jak widzicie Holograms jest. Także w tym odcinku pokażę Wam wszystkie rodzaje rzeczy, które możecie stworzyć za pomocą tego pluginu, czyli takie zwykłe hologramy, tylko że animowane takie jak było na początku z tym napisem zostaw suba i przedmioty, które też mogą być animowane. Także zacznijmy w sumie od samej podstawy, czyli od zwykłych hologramów. Także ja sobie na przykład będę chciał utworzyć go na wysokości tej, także staję na niej i piszę komendę holograms create i na przykład teraz piszemy nazwę, jak chcemy nazywać się nasz hologram, także napiszemy sobie spawn i teraz piszemy tekst, czyli na przykład witaj z wykrzyknikiem. Oj, przepraszam, witaj, wykrzyknik. I jak widzicie, powstaje nam hologram witaj. Taki prosty, zwyczajny, niektórzy lubią taką prostotę, ale niektórzy też lubią, jak są jakieś fajne animacje. Teraz pokażę Wam, jak zrobić animowaną część. Także ja już sobie przed chwilą tu przygotowałem komendę. Jak widzicie, piszemy sobie holograms, addline. Oczywiście te wszystkie komendy macie też na tej stronce z Spigota, na której pobieracie, więc możecie tam sobie skopiować. I tam, gdzie było miejsce demo, wpisujecie nazwę właśnie swojego hologramu, czyli w naszym przypadku był to spawn, także ja piszę spawn. Spacja animated podłoga tekst, dwukropek. I teraz jest ważna część, bo piszemy sobie, jeżeli chcecie, żeby wyraz jakby literował się, czyli wiecie S i na przykład po 5 sekundach SI, czyli po prostu po kolei pisał literki, to piszecie sobie S, następnie piszecie sobie dwie proste kreski, czyli na przykład jak ja już tutaj napisałem sobie nasz wzór, jak widzicie, to mamy teraz siema, ja na przykład chciałbym jeszcze wykrzyknik do tego dodać, także piszę dwie takie pionowe kreski, przepisuję ten wyraz, który był w poprzednim i dopisuję wykrzyknik, czyli tą zmianę.
Klikamy Enter i jak widzicie, dodał nam się napis. Mamy S i musicie teraz poczekać, bo domyślnie w tym pluginie jest ustawione 5 sekund. Także teraz pokażę Wam, jak to zmienić, żeby to było trochę szybsze. Także tutaj oczywiście przechodzimy sobie do naszego pluginu w zakładce Plugins, czyli Holograms, holograms.yml i tutaj, jak widzicie, mamy w sumie bardzo mały ten config. I jak widzicie, tutaj mamy tylko napisane, jakie są hologramy, jak one się nazywają, tutaj mamy lokację, gdzie one się znajduje i tu mamy linijki. Także tutaj mamy animated text, czyli to jest to, co nas interesuje. I tutaj mamy 5000. 5000 to jest 5 sekund, także ja chcę, żeby to było takie w miarę szybkie, dynamiczne siema. Także napiszę sobie 400, zapisujemy zmiany i piszemy komendę reload lub restartujemy serwer, ale bardziej preferuję komendę reload. Także jak widzicie, teraz nasz napis no o wiele szybciej się tutaj renderuje, że tak to powiem, i wygląda to fajniej, także tam w konfigu możecie sobie zmienić czas. A teraz Wam pokażę, jak dodać do tego na przykład jakikolwiek przedmiot. Także tutaj tak samo posłużę się tą komendą, która jest dostępna na tej stronie. Także tutaj w miejsce demo wpisujemy sobie nasz hologram, do którego chcemy to dodać, czyli piszemy holograms, addline, nasza nazwa hologramu, czyli w tym przypadku spawn, item, dwukropek i tu wpisujecie sobie, jaki chcecie item. Ja sobie tu napisałem golden podłoga apple i tutaj piszemy sobie, że w pierwszej linijce i klikamy enter. I jak widzicie, teraz mamy tutaj nasze golden apple i nas tutaj witaj, siema, wykrzyknik ładny zanimowany i dodaliśmy sobie przedmiot. Ok, a więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i się spodobało, że zostawicie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję na moim kanale po więcej tego typu takich fajnych pluginów, które możecie wgrać na swój serwer i oczywiście pluginów z Kwadratowej Masakry. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!
Can I take you there? Can I take you there?